Witam serdecznie. Dzisiaj kolejna modyfikacja, a dokładnie modyfikacja, która zastępuje nam auto w grze. Dzisiaj będziemy instalować, słuchajcie, BMW, czyli podmianką będzie BMW, więc w tym momencie pobierzcie sobie wszystkie wymagane pliki, które są w opisie, a ja przechodzę do instalacji. Jeżeli macie już pobrany plik, to teraz kolejnym etapem jest włączenie sobie OpenIV i włączenie Edit Mode. Dlaczego? To już chyba wszyscy powinni wiedzieć. To nam pomoże po prostu przenieść te pliki, które będziemy instalować. Oczywiście przypominam, instalujemy od pierwszego odcinka z podmieniania pojazdów, instalujemy tylko replace'y. Nie instalujemy żadnych innych, więc jak tu widzicie, ja mam tutaj te pliki, które będziemy zamieniać. No i teraz przechodzimy w poszczególne katalogi, więc bym prosił, żebyście też przechodzili tak samo. To przechodzimy mods, x64e, levels, GTA 5, vehicles i tutaj musimy znaleźć ten pojazd, czyli Seminole mamy. Seminole wygląda aktualnie tak. Jest to po prostu jakaś terenówka. Ale my też zmienimy na terenówkę, ale bardziej po prostu podrasowaną. Więc te trzy pliczki przenosimy tutaj i odpalamy, żeby sprawdzić, czy nam zamieniło. Jak widzicie, mamy BMW, więc ja w tym momencie przechodzę do gry i za chwilę zobaczymy, czy ten pojazd porusza się po drogach. No jak widzicie, Seminole już sobie jeździ tutaj po mapie. Ja też wziąłem sobie ten sam pojazd, a przede mną jedzie po prostu NPC tym samochodem. Jeszcze jak się cofniemy kawałek dalej, też widziałem tutaj przed chwilą też jechał, ale nie wiem, czy pojechał dalej, czy jak, bo stał tu na tym pasie, więc powinien gdzieś tutaj być. Jak go znajdę, to by było spoko. Ale nie widzę chyba, że już pojechał dalej. No, ale ogólnie słuchajcie, BMK działa, więc zachęcam do działania tak samo jak ja. No i co? Widzimy się w kolejnym poradniku.